Marcin Blacha, Skoper. Nowa profesja do Neuroshimy. Gwiezdny Pirat. Numer cztery. Czerwiec dwa tysiące trzeci. Czyta Krzysztof. Przed wojną nazwaliby cię społecznikiem. Żyjesz z tropienia zwiadowców Molocha i nie jest to zyskowne zajęcie. Od kogo niby masz dostać te gamble? Od mieszkańców biednych wiosek przy linii frontu? Bywa, że tacy jak ty pracują w głębi kontynentu, z dala od działań wojennych. Jednak tam zwiadowców bestii spotyka się rzadziej i zmuszeni jesteście imać się dorywczo innych zajęć. Być może twoim marzeniem jest robota dla wojska albo dla bogatego miasta, na przykład posterunku. Dzięki niej, przynajmniej na jakiś czas, otrzymujesz dostęp do dobrego sprzętu i najcenniejszych towarów. Niektórzy skoperzy wykonują ten fach po prostu z zamiłowania. Inni liczą na góry złota w przyszłości. Profesja skopera to ciężki kawałek chleba, ale fach ma też swoje zalety. Spotykasz ciekawych ludzi i nie tylko ludzi. Ta robota pozornie podobna jest do fuchy zabójców maszyn. Jednak tamci walczą głównie na pierwszej linii frontu. Nie bawią się w subtelności. Przede wszystkim chodzi im o wyeliminowanie przeciwnika. Ty musisz być ostrożny, bo najczęściej będziesz mierzył się ze sprytnymi zwiadowcami, a nie bezmyślnymi kolosami dysponującymi dużą siłą ognia. W wielu przypadkach twoje starcia z maszynami będą pojedynkiem na spostrzegawczość i inteligencję. Umysł człowieka kontra program nowych modeli zwiadowców. Starcie przeważnie bywa wyrównane. Z reguły szale przeważa ludzka błyskotliwość. Powinieneś zatem zaskakiwać nieszablonowymi rozwiązaniami. Z grubsza wygląda to tak, że wędrujesz między tymi osiedlami ludzkimi, które potencjalnie są zagrożone inwazją Molocha i oferujesz swoje usługi. Opowiadasz ludziom o niebezpieczeństwie i przedstawiasz możliwości przeciwdziałania, którymi dysponujesz. Czasami zgadzają się, byś dla nich pracował, a czasem mówią, że ich nie stać. Od ciebie zależy, czy będziesz pracował za darmo. Jeżeli osadę stać na skopera, to bardzo dobrze. Zagościsz w niej na dłuższy czas. Mieszkańcy muszą wiedzieć, co się kroi. Na początek zamontujesz swoje zabawki i będziesz czekał na pierwszy sygnał obecności Molocha. Musisz się zorientować, jak daleko posunęła się infiltracja mieściny przez bestię.
Potem dostosujesz zabezpieczenia do posunięć zwiadowców i pozostaje czekać i podtrzymywać funkcjonowanie wszystkich twoich zabawek. Właściwie twoja misja nigdy nie będzie skończona, bo możesz być pewien, że zwiadowcy wrócą. Jeśli nie za miesiąc, to za pięć lat. Właściwie ludzie, których ochraniasz, nigdy nie będą wiedzieli, co dla nich zrobiłeś. Możesz im pokazać jakiś zdobyczny chip albo dziwnie wyglądające urządzenie, ale w rzeczywistości muszą uwierzyć na słowo. Nie zdołasz im wytłumaczyć tajników twojej profesji. Tak samo jak nie powiesz im, że po twoim odejściu intruzi powrócą. Parszywa i niewdzięczna praca. Ciężki kawałek chleba, jak mówiłem.